Jeśli myślimy gospodarka, to kryzysy są jej nieodłącznym elementem. Patrząc kilka stuleci wstecz, widzimy, że było ich kilka. Niektóre były na tyle nietypowe czy duże, że warto je sobie przypomnieć. Historia ekonomii pamięta kryzys z lat 1929-33. Natomiast i przedtem, i potem mieliśmy do czynienia z kryzysami. Ale jakimi? Prosto z mostu zapraszam w mroczny świat kryzysów gospodarczych. Liczę się z tym, że kiedy słuchasz tego czy oglądasz, to nadal czarna śmierć spowodowana bakteriami dżumy to największa epidemia w dziejach ludzkości. Zgon niemal 200 milionów ludzi przetrzebił mieszkańców Europy o przynajmniej połowę, 30% Bliski Wschód, a samego Egiptu 40%. A żeby dane demograficzne wróciły na dawne tory, potrzeba było 200 lat. Przyjrzyjmy się teraz skutkom ekonomicznym. W końcu zdziesiątkowanie miast musiało odcisnąć swoje piętno finansowe na gospodarce. Ciąg logiczny przedstawia się następująco. Skoro zmniejszyła się populacja, za tym poszło zapotrzebowanie na płody rolne. Spadek popytu na artykuły rolne spowodował spadek cen tych artykułów. Równorzędnie, jako że brakowało rąk do pracy, pensje poszły w górę, tak jak ceny wyrobów rzemieślniczych. W tej sytuacji rolnicy nie byli w stanie zakupić wszystkich sprzętów jak dotychczas. Skoro rolnicy nie mieli środków na część niezbędnych narzędzi do uprawy roli, problem produkcji rolnej oznaczał niejedną falę głodu. A że średniowiecze kojarzy się z raczej dość bitewnymi czasami, ówczesne wojny zdecydowanie pogarszały jeszcze sytuację ekonomiczną społeczeństwa. A to rzecz jasna doprowadziło do tego, że zbuntowani mieszkańcy wychodzili na ulice miast, najczęściej wywołując zamieszki. Powrót do poziomu sprzed dżumy trwał praktycznie 100 lat. Stosunkowo niedawno byliśmy świadkami tego, jak Grecja zbankrutowała, natomiast w historii zdarzało się to nawet często. W przypadku Hiszpanii zdarzyło się to w 1557, 1575, 1596, 1607, 1627, 1647, 1653 i 1680. Aż 8 razy. A paradoksalnie powodem takiego stanu rzeczy było nadmierne bogactwo kraju. Pamiętajmy, że Kolumb odkrył Amerykę w 1492. Hiszpanie ekspansywną polityką gospodarczą zmuszali tamtejszych mieszkańców do niewolniczej pracy. To w efekcie dało spory napływ złota i srebra do Hiszpanii. A że z tego pieniędzy było niemało, no to wzrosły szybko ceny. A to oznaczało, że względem innych gospodarek w Europie hiszpańska przestała być konkurencyjna. Z rodzimą produkcją było jak było, ale skupiono się totalnie i wyłącznie na dostawach z Ameryki.
Gigantyczny kapitał płynący od amerykańskiego kontynentu, wyładowanymi po brzegi galeonami, raz stawał się łupem angielskich korsarzy, dwa, hiszpańscy królowie zostali skuszeni perspektywą prowadzenia niesamowicie kosztownych kampanii wojennych. A do tego, któż by mógł się oprzeć urokowi wystawnego życia? Hiszpania w najlepsze toczyła wojny zarówno z Anglią, jak i z Niderlandami. A że wydatki były wyższe od kapitału napływającego z Ameryki, to królowie niewiele się namyślając, zadłużali się, zaciągając kredyty. Dla przykładu podam, że Karol V Habsburg czy Filip II raz, że ich budżety nie znały braku deficytu, to dwa, pozapożyczali się we włoskich bankach, szczególnie tych prowadzonych przez rodzinę Fuggerów. Państwo hiszpańskie było tak zadłużone u nich, że w 1544 roku ponad 66% dochodów państwa było zastawionych pod spłatę zobowiązań. Panowanie Filipa IV stanęło pod znakiem spłacania długów, a wojny, jakie toczył, kosztowały 90% rocznego dochodu. A niewypłacalność bywa bolesna. Ośmiokrotnie Hiszpania bankrutowała. To pociągnęło za sobą upadek banków, a tak fatalna polityka finansowa doprowadziła do spadku konkurencyjności hiszpańskiej gospodarki. Historia potrafi zaskakiwać, szczególnie kiedy człowiek się dowiaduje, że w latach 1636-37 doszło do tak zwanej tulipanomanii. Na giełdzie spekulowano cebulkami kwiatów, co doprowadziło do potężnego krachu. Historia się zaczyna w 1611 roku, kiedy w Amsterdamie powstaje giełda, która już wkrótce notowała kursy kilkuset towarów, ale dyktowała przede wszystkim praktycznie całej Europie kursy, stając się jednym z głównych centrum finansowych świata. W tym samym czasie Holendrzy zaczęli hodować kwiaty. Jako że hodowcy ze sobą rywalizowali, to najrzadsze, najbardziej nietypowe kwiaty mogły kosztować nawet majątek. W czasach, kiedy średni roczny dochód wynosił 150 guldenów, cebulka potrafiła kosztować 1000, czyli równowartość niemal siedmioletnich średnich dochodów. Na szczycie zaś znalazła się najrzadsza odmiana z możliwych Semper Augustus. Ten kosztował 6000, czyli średni 40-letni dochód. No to w tym przypadku szaleństwo jest zrozumiałe. Tulipanowa gorączka, czyli tulipanomania, powodowała, że ludzie żądni niebotycznych zysków sprzedawali swoje majątki, zaciągali kredyty, byleby tylko kupić cebulki. No to naturalną koleją rzeczy było, że w pewnym momencie ceny cebulek były już na tak wysokim poziomie, że no nie dało się ich już kupić. Do tego doszło sporo nieuczciwych hodowców, którzy nie wywiązali się z dostarczenia towaru. Spekulacyjna bańka cenowa pękła. Wyjaśnijmy sobie jednak, jak doszło do tego, że taka bańka pękła. Rozwój wypadków był dynamiczny. Z początku wszyscy zaczęli się orientować, że nikt już cebulek nie kupuje. No to hodowcy, chcąc się pozbyć towarów, które zainwestowali, żeby się cokolwiek zwróciło, zaczęli na potęgę obniżać ceny.
Doszło do tego, że ceny spadły do blisko zera, a że od groma ludzi pozastawiało sobie domy i powydawało resztki oszczędności w niebotyczne te drogie cebulki, to ich znikoma już wartość doprowadziła do gigantycznej fali bankructw. Cała rzesza przedsiębiorstw poupadała. W tej sytuacji interweniować musiała komisja rządowa, która umożliwiła unieważnienie transakcji po opłaceniu 3,5% deklarowanej początkowo sumy. Dopiero w 1857 roku mamy do czynienia z pierwszym światowym kryzysem. Decydującym czynnikiem m.in. była postępująca industrializacja wielu dziedzin gospodarki, rozwój transportu poprzez upowszechnienie kolei żelaznych czy statków parowych. W USA czy Australii odkryto sporo złota, zwiększając kilkukrotnie produkcję złota na świecie. Do tego Wielka Brytania na czele innych mocarstw kapitalistycznych siłą zmusiła kraje azjatyckie do otwarcia swoich rynków. Obroty handlowe w latach 50. XIX wieku wzrosły o ponad, uwaga, 85%. Wielka Brytania, obniżając cła, eksportowała gdzie się dało. Tak potężne prosperity spowodowało, że ceny towarów szły w górę. Niekoniecznie ramię w ramię z płacami. Pracowników z czasem było stać na coraz mniej. Obniżono ceny towarów, żeby klientów jakoś podratować, ale w międzyczasie ta cała nadprodukowana ilość towaru nie miała dokąd iść, bo krajowy rynek był pełen ubożejącego społeczeństwa, a inne rynki już się nasyciły ich towarami. Giełdy angielskie, francuskie, amerykańskie zaczęły panikować. Nadwyżki towarów, brak chętnych do kupowania, spadały ceny, rolnicy, przedsiębiorcy, bankowcy zaczęli masowo bankrutować. Malała produkcja, co pociągnęło za sobą falę bezrobocia, a wtedy nie można było liczyć na państwową pomoc socjalną. Spadek produkcji Wielkiej Brytanii wówczas wyniósł w skali roku 7%. Hamburskie i londyńskie giełdy w panice wyprzedawały akcje. Nawet u nas, w Królestwie Polskim, kryzys oznaczał upadek wielu firm handlowych. Gospodarki całego świata wówczas ucierpiały. Dopiero 16 lat później doszło do największego kryzysu XIX wieku. W 1873 roku, 9 maja, nastąpiła Czarna Sobota na giełdzie w Wiedniu. Totalny krach i załamał kursy akcji wielu spółek. Po 3 dniach spadki były tak głębokie, że zawieszono pracę giełdy. Sytuacja spowodowała upadek 300 przedsiębiorstw, z czego mowa jest o 70 bankach. Bankructwa i bezrobocie doprowadziły niestety do fali samobójstw. Podobnie było w Niemczech i USA. Na Wall Street od groma posiadaczy akcji chciało je sprzedać za bezcen. Przedsiębiorstwa traciły po kilkadziesiąt procent dziennie. Do końca roku zbankrutowało 45 tysięcy firm.
Ludzie bez pracy wyszli na ulicę protestować, a pracodawcy wykorzystali sytuację i obniżyli wszystkim płace. W Europie było dramatycznie, szczególnie w Niemczech. Nieprzypadkowo kryzys najmocniej uderzył w Stany i Niemcy. To u nich w latach poprzedzających odnotowano spory wzrost produkcji. W USA zakończyła się wojna secesyjna, a Niemcy po zwycięstwie nad Francją otrzymywali od pokonanej ogromne kontrybucje wojenne. Skutki były znacznie poważniejsze niż kryzysu sprzed 16 lat. Trzy rzeczy, jakie nastąpiły, warto tutaj zaznaczyć. Po pierwsze, wzrosło bezrobocie, pogorszyły się warunki pracy i spadły płace. Po drugie, wiele krajów odeszło od wolnego handlu. A po trzecie, przez 20 lat nastąpiło spowolnienie gospodarcze. Wielki kryzys gospodarczy rozpoczął się w 1929 i skończył się dopiero w 1932. Był największą recesją w historii światowej gospodarki. Jeśli by go opisać trzema słowami, był powszechny, długotrwały i wielki. Produkcja spadła o 40%. Wszystko miało swój początek w USA. Czarny Czwartek dał słynny krach na Wall Street. Sytuacja jeszcze była opanowana, bo banki zaczęły skupywać na prędce wyprzedawane akcje, ale już to, co się stało 29 października, no to już banki nie miały nawet szans zareagować. W pierwszych dniach kryzysu po czarnym wtorku akcje na Dow Jones Industrial Average spadły o 30%. Po dwóch tygodniach spadły o 50%. Przedsiębiorstwa bankrutowały. Ludzie, którzy zainwestowali oszczędności na giełdzie, zobaczyli, jak w mgnieniu oka tracą wszystko. Silny kryzys uderzył natychmiast we wszystkie działy gospodarki: rolnictwo, przemysł, usługi i handel. Produkcja spadła na łeb na szyję. Rozszalało się piekielne bezrobocie, produkcja rolna piszczała, a handel zagraniczny skurczył się niesamowicie. Nastąpił kryzys zarówno walutowy, jak i bankowy. Państwa nie miały pojęcia, jak zareagować, nie były na taką sytuację przygotowane. Spróbowali z deflacją, czyli innymi słowy, zaczęli obniżać zarówno ceny, jak i pensje. Dopiero kiedy państwa mocno zaczęły ingerować w rynek, to zaczęła się powolna poprawa. Państwo zaczęło regulować ceny, ustanawiać monopole, interwencyjnie skupywało towary, organizowało roboty publiczne. Z kryzysu świat się podnosił powoli po 1933. Bardzo pomogły wówczas roboty publiczne, a jak się domyślamy, w niektórych państwach bardzo pomocna okazała się produkcja w zbrojeniówce. Gospodarki napędzały zamówienia dla wojska. Po II wojnie światowej nastąpił czas ożywienia gospodarczego. Energia była tania, był niski wzrost cen, było dobrze do 1973 Roku. Kryzys naftowy rozkręciły kraje zrzeszone w organizacji arabskich krajów eksportujących ropę naftową. Podwyższyli ceny ropy naftowej, kiedy w tle szalała wojna izraelsko-arabska. A to istotne, jako że USA i kraje zachodniej Europy popierały Izrael. No to państwa OPEC wstrzymały dla nich dostawy ropy. Uzależniona od nafty światowa gospodarka przeżyła szok związany z drożejącą energią, a to rozkręciło inflację. Uderzenie nastąpiło w całą światową gospodarkę. Kraje rozwinięte ograniczyły pomoc dla krajów rozwijających się czy państw trzeciego świata. Kryzys spowodował większe zainteresowanie węglem czy energią atomową, natomiast kraje produkujące ropę zaczęły notować niebotyczne dochody, a część lokowały w zachodnich bankach. Te, mając bardzo dużo gotówki, szukały kredytobiorców, dlatego w latach 80. nastąpił kryzys zadłużenia w krajach rozwijających się czy państwach trzeciego świata. Przedostatnim wielkim kryzysem gospodarczym był ten z lat 2007-2009. Zaczęło się oczywiście wszystko w USA. Załamał się rynek kredytów hipotecznych. Banki udzielały kredytów hipotecznych komukolwiek, nie przejmując się, czy ktoś jest wypłacalny, czy nie, bo odbijały sobie to wzrostem cen nieruchomości. Kusili kogo popadło niskimi stopami procentowymi. Ale przyszedł dzień, w którym nieruchomości zaczęły tanieć. Banki miały poważny problem, wiele z nich otrzymało pomoc od rządu, ale nie czwarty co do wielkości bank inwestycyjny. Upadek banku Lehman Brothers niejako symbolizuje ten kryzys. Żeby jakoś uratować sytuację, państwo zaczęło wykupywać zobowiązania niektórych banków za jakieś 814 miliardów dolarów. Rządy na całym świecie również postąpiły podobnie, żeby uchronić system finansowy przed kompletnym załamaniem się. Spadła konsumpcja, wzrosło bezrobocie. Ludzie nie mieli jak spłacać już kredytów. Trudność w otrzymaniu kredytu oznaczało mniej kupowanych aut. Ford, General Motors czy Chrysler masowo zwalniali pracowników, a brytyjskie banki, by zmniejszyć swoje koszty, również wprowadziło masowe zwolnienia. A kryzys się pogłębiał. W 2009 roku prawie wszystkie kraje Unii Europejskiej znalazły się w recesji, a wówczas wyjątkiem była Polska, która zanotowała w tym okresie minimalny wzrost gospodarczy. Zaś niestety ostatnim kryzysem gospodarczym o charakterze globalnym jest kryzys z 2020 roku. Dziękuję bardzo za wysłuchanie i obejrzenie. Mam nadzieję, że się podobało. Jak tak, kciuki do góry, jak nie, to w dół, a jak średnio, to w bok i rzućcie tematem na kolejny film. My się widzimy przy okazji następnego filmu. To tyle na ten temat. Prosto z mostu. Pozdrawiam.